Witam wszystkich jak zwykle serdecznie w następnym odcinku naszych rozważań Ewolucja czy stworzenie? Tytuł bieżącego odcinka brzmi Chrząszcz bombardier wysadza ewolucję. Oto bohater naszego odcinka. Jest to malutki chrząszcz, który po polsku nazywa się chrząszcz bombardier. Po angielsku zresztą też ma identyczną nazwę. Czym charakteryzuje się to malutkie stworzonko? Otóż tym, że posiada niezwykły aparat obronny. Mianowicie jest w stanie wystrzeliwać na odległość nawet do dwudziestu centymetrów strumień gorących gazów, który poraża ewentualnego napastnika. Tutaj na tej fotografii mamy pokazane w zetknięciu z ludzkim palcem, to może nawet oparzyć, bo ma temperaturę około stu stopni. A na drugiej części tej fotografii widać, można powiedzieć w cudzysłowie, dyszę wylotową tych gazów gorących, którymi posługuje się chrząszcz bombardier. Tutaj mamy jeszcze jedno zdjęcie, gdzie jest pokazane, jak chrząszcz bombardier bombarduje tym gorącym gazem. Ta dysza wylotowa na jego odwłoku jest niezwykle złożonym organem. On potrafi w cudzysłowie strzelać tym gazem spod siebie, znad siebie i do tyłu. Potrafi kierować tą dyszą po prostu. Jak to jest, że to jest możliwe, że takie malutkie stworzonko wytwarza strumień gorących gazów o temperaturze stu stopni? Na tej grafice mamy przekrój tego malutkiego chrząszcza. To jest bardzo skomplikowany aparat. Otóż posiada on gruczoły, które wytwarzają dwa związki chemiczne, mianowicie nadtlenek wodoru i hydrochinon. Posiada również zbiorniki tych dwóch chemikaliów, posiada komorę spalania, do której mają ujście gruczoły, które wytwarzają specjalne katalizatory powodujące zapłon tej mieszanki palnej, bo ona sama z siebie się nie zapala. Posiada też system zaworów sterujących dolotem do komory spalania i sterujących wylotem tych gorących gazów. Chrząszcz bombardier potrafi dokonać takiej eksplozji w swojej komorze spalania około czterdziestu do pięćdziesięciu razy na sekundę. Są to eksplozje, tak jakby no, karabin maszynowy można powiedzieć, na takiej zasadzie takiego silnika pulsacyjnego działa niemie- działała niemiecka rakieta V jeden z okresu drugiej wojny światowej. Dokładnie na identycznej zasadzie. Niemcy się nie wzorowali na tym chrząszczu, ale zasada działania tego silnika pulsacyjnego była identyczna. Tutaj y, mamy przykład y, pewnych organów y, tego chrząszcza i tylko nimi się zajmiemy, bo omawianie wszystkiego zajęłoby zbyt dużo czasu. To są zawory dolotowe i wylotowe do komory spalania. Jest to niezwykle skomplikowany i wyrafinowany układ, który tutaj jest w powiększeniu. Tu widać tą komorę spalania, w której te struktury podobne do bokserskiej rękawicy stanowią zawory dolotowe. One potrafią się kurczyć i rozkurczać i zaciskać na przewodach doprowadzających chemikalia do komory spalania. Jak to wszystko działa? Otóż na tej grafice jest to dokładnie wyjaśnione. Po prostu chemikalia ze zbiorników przedostają się przez górne zawory, po czym te zawory zaciskają się. Następnie przez zaciśnięte również zawory wylotowe, one nie są w stanie się wydostać, dopóki nie następuje zapłon tej mieszanki. I wtedy otwierają się zawory wylotowe I kierowany jest strumień gorących gazów w kierunku potencjalnego napastnika. Jeśli ktoś dociekliwy chce, to polecam, żeby sobie tutaj zastopować, powiększyć. Tu jest wszystko pięknie pokazane. Nie możemy, jak powiedziałem, omawiać tego szczegółowo z braku czasu. Ale ja zadam tylko jedno pytanie wszystkim ewolucjonistom i darwinistom. W jaki sposób ten układ wyewoluował? No proszę bardzo, niech ktoś mi udzieli odpowiedzi. Ja ze swojej strony dodam, że przed przeklęciem ziemi przez Pana Boga, kiedy było mnóstwo pokarmu na ziemi, ten układ zapewne nie służył do obrony, bo nie było czegoś takiego jak drapieżnictwo. Najprawdopodobniej służył do nadtrawiania pokarmów przez te chrząszcze. One zaczęły go używać do obrony dopiero później. Przyznajcie, że temat jest bardzo ciekawy. Informacji, jak zwykle wam tutaj powiem, jest mnóstwo i zachęcę do otwarcia oczu, uszu i umysłów na te informacje i do samodzielnego jej poszukiwania, a przede wszystkim, jak zwykle, do otwarcia waszych kochanych serc na prawdę, bo tylko prawda jest ciekawa. Zapraszam na mój kanał na YouTube, Mariusz Kawala, tam są wszystkie film, filmy dostępne. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.